Siemanko, siemanko, witam YouTube. Ja jestem Dragon, a to kolejny odcinek ze Snipera Elite V2. Dzisiaj mamy punkt dowodzenia Karlshorst i jest to, uwaga, to jest sztab dowodzenia ruskich. Więc będziemy robić ruską trepanację dzisiaj. O mój Boże, o mój Boże, to jest radioaktywne. Czarnobyl, zanim się stał rzeczywistością, już był w Berlinie, jak Ruscy do niego przyjechali. Czy mam tutaj kogoś? Czy jest tu ktoś? Bardziej boję się tego bicia serca, jak przybliżam ten, niż tego, że ktoś mi wyskoczy tutaj. Tylko nie znienacka. Ich tutaj pewnie jest od chuja i jeszcze więcej. Ale. Czy to jest? Nie. Wydawało mi się. Welrod przygotowany. Co tu będzie? Co tu będzie? <gasps> Is jedynka albo dwójka! Ciebie to muszę rozpiździć. O kurwa. Widzieliście to? Było do mnie strzelać. Było do mnie strzelać. Where are you? Tam nikogo nie ma? Mi to jakiś kacap nie wyskoczył z mordą. Dobranoc! Ale ja bym wolał heada. W plecy, kurde. Ale w sumie to do ruskich podobne, bo oni tylko spieprzali. Oj, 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 oj. Ej, panie, coś ty taki agresywny. Come on. O kurwa. Co za dużo to niezdrowo, ty. Denerwują mnie te ich gadki ruskie. Jezusie. Jak sieje.
Dobranoc. Elegancko między oczy, na to czekałem. Suka bliat. O kurwa, widzicie to? Normalnie święta trójca. Znaczy nie święta, przepraszam. Nie święta. Ruska trójca. A to jest masakra, patrzcie. Hedzik za hedem. Między oczy. No nie. A chciałem tak ładnie, żeby weszło. Gdzie jeszcze jesteś? Będzie między oczy? No, prawie, dziękówka. Będzie teraz cisza? Gdzie? Myślałem, że on za mną gdzieś jest tutaj. Badam! Manam, manam. Ty, ty, ry, ry. Dobra, idziemy dalej. Gdzie? Gdzie, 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 gdzie? Co za czapsy ruskie. Czoka piki. Wracać. Chciałbym rozumieć, co oni mówią. Pewnie wkurwieni trochę, że jeden gościu likwiduje wszystkich, nie? Tędy jestem bezpieczny. A jak mi coś wyskoczy, to mnie zjedzą jak cholera. Dobra. Ni chuja zjebie. Dziękuję. Zaliczone cele. Pełny zapas amunicji, więc idziemy tu. Rozpieprzymy im ten sztab w drobny mak. Dobry chciałem powiedzieć. Nie mieliście zamiaru za mną iść? Czy ja będę miał tu okazję do headów? Chyba będę miał raczej. Dzień dobry! O kurwa, jaki Afganiec jakiś. Co ty spieprzyłeś z oddziału? Dziękówka! Ty, ty, ty. Ale odważny. Jebut. Kolejny? Jest. Kurwa, co ja tak w ucho trafiam? O kurwa. Nie, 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 panowie. O kurwa, za dużo ich tu idzie.
Jaki Deutschland, ty? Debilu, ty. Ty, a ty z tym granatem żeś się nie zapędził? No widzieliście go? Jaki cwaniak? O nie, o nie. Tego to ja wam nie daruję. Nie patrzcie na to, to był mój błąd. Idziemy teraz ich rozpieprzać od początku. Gdzie tam biegniesz? Tutaj, będzie mi łatwiej. Dziękuję. Czapson rozlał się mu. Nie. Giń ty, ruski szmatławcu. Czekajcie, czy ja mam granaty? Nie chuj. Ej. To było niebezpieczne. Ej, ej, ej! Co jest, ziomek? Nie no, nie patrzcie na to, nie patrzcie na to. Oni naprawdę zaczynają mnie denerwować. Giń! Bo już się wkurwiłem. No. Czemu on tam biegnie? Chodź Afganiec, chodź Afganiec. Będziesz bohaterem odcinka. Jest kolejny. No jak on strzela przez tego słupa? Jak to nie zginął? Kurwa, jak to granat, granat. Nie, nie. Aż mu granat wyleciał, <laughs> Dziękuję, panowie. Okej, panie, panowie, jestem już, polikwidowałem ich tutaj wszystkich. Albo i nie wszystkich. Nie. Ty, poruczniku zgniły. Widzisz? Nie było się wychylać. Ale mu łepek rozwaliło. Cóż to będzie, cóż to będzie.
It wasn't much to go on, but it was enough.
Tabun was a nerve agent, powerful and lethal. Breathe it, touch it, even look at it, and your body shut down in all sorts of gruesome ways. Wolf was the architect of the plan, a chemical weapons specialist. He was helping the Russians fill the last of Germany's V2 rockets with this stuff. Their target, London. Those cunning red bastards would make it look like Germany's final revenge. Killing Wolf would have to wait. Nothing else mattered now. I had to stop that launch.
No, czyli Ruscy też się chcieli rzucić na Londyn. Dobra. Koniec tego dobrego, idziemy stąd. Snajper! Jakiś ty cwany. Kolejny. Dobranoc. Jest tu coś? Bo jak będzie, to trzeba się na to przygotować. Będzie rozpierducha. Oho, mamy snajpera. No po pierwszym strzale myślałem, że O kurwa, twardy skurwiel. Patrzcie, widzicie? 3 strzały wytrzymał. Ja chcę z tego napierdalać. Giń! Albo może go nie dosięgnie. No i to tyle. O, a myślałem, że baniak. Widzieliście to? Ja pierdzielę! Po karabinku poleciało. Gdzie? Skąd? Mam jeden z... tu. Oj, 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 oj. O ty kurwa. Ktoś jeszcze? Nie. Kto, gdzie, jak i co? Ja chcę to wiedzieć. Panowie, panie, proszę mi to powiedzieć. Gdzie i skąd? Tu siedzi iż. Aha. Dawaj łysolk. Łysa bania. Prawie mnie zabił skurczybyk, widzieliście to? Aha, czyli teraz tylko ze snajperami mamy ten. No, elegancko. Poszedł hedzik, trepanacja. Gdzie ja mam iść? Oto jest pytanie.
Aha, tam gdzieś mam, okej. Tam jeszcze ktoś jest. Gdzie się chowasz? Chodź tu. Suka bliać. I w główkę. Jeszcze? Nie no, ciebie to ja wyeliminuję. Tylko gdzie? Tam gdzieś jesteś. I bum! Okej. Nie wiem, co ja robię, wiecie co? Bawię się z nimi. Tam jeszcze ktoś? Ta, świecisz mi tu, kurwa, zdjęcia mi tu robisz. Spierdzielaj. Do piachu. Prosto w serduszko. No. I drodzy panowie, tym akcentem kończymy ten odcinek. Tak więc dzięki wam wielkie za uwagę i do następnego razu. Na razie.